Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym nagraniu. I dzisiaj, tak jak już widzicie, będziemy zajmować się gruboszem, krasulą, czy jak to tam mówi się, drzewkiem szczęścia potocznie. I postanowiłem w tym roku je trochę poprzycinać. Ono ma około siedem lat. Natomiast nie zawsze się nim opiekowałem, bo było pod opieką przez kilka lat innej osoby, no, u której sobie tak stało, bo stało. No ale później już odebrałem je. Było wiele, wiele razy przycinane, nie wiem ile razy, ale kilka razy było na pewno przycinane. No ale z tych wszystkich filmików dowiedziałem się, że im ono jest częściej przycinane, tym ten pień robi się coraz grubszy. To drzewko szczęścia, ono u mnie jak gdyby się rozdzieliło na dwa. Jeden ten pień jest taki, może ja to obrócę, mi się uda, o, że ten, to jest jak gdyby główne drzewko i tutaj wyrosło to drugie. I ono jest tam dosyć od nasady, tak się rozdzieliło. Jest dosyć długie te, te liście, no ale też to jest duży ciężar dla takiej rośliny, jak ten pień jest taki dosyć cienki. No i będziemy je przycinać. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się to pokazać. Chociaż jedną ręką to nie wiem, jak to będzie, no ale zobaczymy. No ale co jeszcze? Ja jakiś czas temu z... Pokażę Wam tutaj. O. Znalazłem taki listek. To była, to było drzewko szczęścia tricolor. I tutaj z tego liścia można nawet wyhodować, z jednego takiego liścia można wyhodować taką roślinę, takie drzewko. Bardzo długo to trwa, no ale też to się udaje. To znaczy <laughs> zabrałem ten liść tylko dlatego, że to był trikolor, ale już teraz ten trikolor to w ogóle tutaj stracił i wygląda jak zwykłe takie drzewko szczęścia. Więc nie jestem taki specjalnie zadowolony z tego. No ale zobaczcie, jakie to jest porównanie. Taka mała roślina z takiego liścia, a żeby to wyrosło na, na taką, na takie drzewko. Także zabieram się do pracy, jakoś tutaj może ustawię to. No mam tylko nożyczki, więc nożyczkami to będę ciąć i zobaczymy, co z tego będzie.
Zmieniłem kadr, bo tam bardzo trudno byłoby mi wyciąć te wierzchołkowe pędy tego grubosza. No pokażę Wam tylko jeden taki ucięty, jak to, jak to się wycina, bo jedną ręką naprawdę ciężko mi to będzie jakoś tak wyciąć dobrze. Tym bardziej, że ja jestem praworęczny, a muszę to wyciąć lewą. <laughs> No ale jakoś tutaj zobaczymy, jak to wyjdzie. Chyba tu. To jest taki jeden. I pstryk nie ma. Zawsze jak to wycinam, to trochę mi szkoda, bo ta roślina mi się podoba w takiej formie. Natomiast ona jak już później się odrodzi, to też będzie jednak ładniejsza, bo będzie bardziej gęsta ta... Ona po prostu się roz, rozdzieli na dwa. Także ja te sadzonki zostawiam oczywiście, ukorzeniam, no i później one gdzieś powędrują do jakichś nowych domów. Także widzimy się, jak już będzie poprzycinane. No powiem Wam, że wygląda to teraz tragicznie. <laughs> Brzydko. Powstało z tego wycięcia aż dziewięć nowych roślin. Także dziewięć nowych roślin będzie, dziewięć nowych drzewek. Prawie wszystkie są mniej więcej podobnego wzrostu, podobnego, podobnej długości. Natomiast ta matka no teraz wygląda bardzo, bardzo brzydko. Ja ją muszę jeszcze wyczyścić, bo jest bardzo zakurzona. No i zobaczymy, czy ten pień faktycznie będzie grubszy. No i jak ona się fajnie odrodzi. Zobaczymy, co będzie z tego, bo na razie no bardzo brzydko wygląda, no ale musi tak zostać. I teraz to będzie się wszystko odradzać. Tylko tu taki jeden do góry zostawiłem mały. No i teraz jeszcze to wszystko wytrzeć, żeby to się błyszczały te liście. On zawsze, jak ja go przycinałem wcześniej, to on zawsze jakieś liście gubi, więc to jest takie trochę taki proces naturalny, że ta łodyga później się robi taka, taka łysa. No jeszcze raz Wam pokażę tutaj na białym tle, bo to lepiej tutaj widać, jak on teraz wygląda. <laughs> Śmiesznie teraz wygląda. Mam nadzieję, że jakoś się fajnie odrodzi, ale to są takie drzewka szczęścia, które bardzo szybko, one, one są bardzo też wytrzymałe i też bardzo szybko one się odradzają. Dosyć szybko rosną, wbrew temu, że one są sukulentami przecież. No i zobaczymy, co z tego będzie. Może będzie ładniejszy, może będzie miał tą, tą górę taką bardziej gęstą, bardziej taką e, rozkrzewioną. Nie wiem, jak to powiedzieć, no ale wiecie, o co chodzi. I na zakończenie tego gru-, gruboszowego e, odcinka pokażę Wam jeszcze jedno drzewko, które mam, które u mnie się ono nazywa Rasputin. I ono w ubiegłym roku stało całe lato na balkonie i ma naprawdę duże liście, te, które on miał z lata. Te liście wyszły jak gdyby zimą, a te są letnie liście, więc <laughs> no można sobie zobaczyć, co lato i taki jak gdyby pobyt na dworze sprawia dla takiej rośliny, jak ona, jak ona jest wtedy ogromna. No fakt, że on tutaj pogubił trochę liści, jakieś były takie uszkodzone, ale też nie wszystkie. No i w tym roku on też będzie na balkonie, także to jest taki mój eksperyment z tym drzewkiem. Zostawiam sobie to drzewko i zobaczymy, jak ono będzie po, lat, po lecie kolejnym wyglądać. Także tym kończę na dzisiaj, letnim takim akcentem. Pozdrawiam, ściskam, trzymajcie się zdrowo, do usłyszenia, do następnego razu.